You're going to need to choose one of these vehicles to compete in.
Hej, witajcie w kolejnym odcinku z cyklu Zagrajmy sobie w Grida 2. Jak widzicie, drugi sezon przed nami. Ja przed chwilą wybrałem sobie samochód dla siebie.
All right, be ready to use our next race.
Oczywiście będzie to Subaru. I jak widzicie, mamy już w drugim sezonie wybór troszeczkę większej ilości sponsorów, ponieważ jest ich teraz czterech. Ja postaram się wymienić wszystkich, ponieważ być może jakiś ciekawych sponsorów można tutaj teraz wyhaczyć. Zobaczcie, jest ich troszeczkę więcej niż w poprzednim. O, ten mi przypadł do gustu. Mamy Motorola nawet. O, ten będzie drugim <laughs> sponsorem moim. Całkowita wymiana sponsorów. O, trzeci. W sumie dobrze, tak mi pasuje to wszystko.
Divi Zero are specialists in time attack. This is an event I really believe we need in the WSR.
O, mamy też projektor, jak widzicie, na ścianie.
Building up a reputation with them might give us an opportunity to secure it.
Czyli wygląda to praktycznie identycznie. Musimy zdobyć najpierw reputację, tak samo jak w pierwszym sezonie. Najpierw reputację przez jakieś tam, powiedzmy, inne organizacje, inne wyścigi, a dopiero potem będziemy mogli sobie wystartować w tym World Series Racing.
It's going to take everything you have learned so far to meet Divi Zero's high expectations, and then some. Securing a European club in the WSR would send a clear message to the fans that we will only deliver them the absolute top level. In Time Attack, drivers compete to set the fastest time on the chosen route. Lap-based events will give you a few shots at setting a fast time, but point-to-points are a one-shot deal. Focus on the racing line and watch out for event traffic.
Jak widzieliście, zawitaliśmy teraz do Paryża, czyli jesteśmy w Europie. Wcześniej byliśmy w Ameryce, teraz w Europie. Wybierzemy sobie to moje Subaru, ono pewnie będzie w jakimś beznadziejnym malowaniu, ponieważ te malowanie, które miałem w poprzednim aucie, może jakoś niezupełnie pasować do tego Subaru, ale najwyżej potem sobie jakoś zmienimy tą kolorystykę aut. Mamy też nowy tryb, będziemy się ścigać z czasem. Pierwszy raz będzie tutaj właśnie w moim odcinku pokazany taki tryb, więc zaraz sobie go rozegramy, zobaczymy, na czym to w ogóle polega, jak to wygląda wszystko. Czy są przeciwnicy na trasie, czy tylko się ścigamy z naszym duchem. O, jest też wieża Eiffla.
Divi Zero is one of the most famous time attack clubs in Europe. You'll need a top 3 time if you want to impress them.
Mamy nasze Subaru.
Okay, settle in. You're up against some supremely skilled racers. You can take them.
Niektóre auta naprawdę fajnie są malowane, ja też postaram się jakoś
Okay, cars are filtering through. Get ready For the start.
Pomalować też fajnie ten swój samochód, ale to może w kolejnym odcinku, albo też przygotuję przed nagrywaniem odcinka jakieś fajne malowanie. Mamy 3 okrążenia i jak widzicie, nie jeździmy ze swoim duchem, tylko mamy przeciwników na trasie, czyli tak naprawdę takie kwalifikacje, powiedzmy to Formuły 1. Mamy 3 okrążenia do
Nice. You committed to holding your pace and cleared an objective.
tego, aby móc tutaj zdobyć pierwsze miejsce, jakieś też te obiektywy wpadły, czyli to są jakieś tam zadania sponsorów, które dają nam większą ilość fanów. Jak już mówiłem, gotówki nie ma, jest ilość fanów, czyli za jakieś zadania, które nagradza nas bonusowo sponsor, są związane właśnie tylko i wyłącznie z fanami naszymi. Jest pierwsze miejsce, super.
Okay, you're way behind your speed. You need to push.
Ale też ta przewaga moja nad drugim osobem, czyli tym Justinem oraz tym Enzo, nie jest jakaś spora, nawet tym czwartym przeciwnikiem też nie jest spora, bo są tylko 2 sekundy, które można w każdej chwili odrobić, tak więc trzeba tutaj na nich uważać i jeszcze wymasterować troszeczkę lepszy czas.
You're on pace with the rest.
Kurczę, znowu ten sam błąd.
That's the fastest time so far.
Trzeba popracować na tym ostatnim zakręcie, aj.
I bet you can take a few more seconds off your next run.
Już popracowałem, nie ma już szans na to, że tutaj poprawię swój wynik.
Keep it under control.
Ja poprawiłem go o jakąś sekundę. Ale dobra, cofniemy sobie czas dosyć sporo, ponieważ to auto zmasakrowałem. Kurde, zmasakrowałem na maksa to auto i ono się już go troszeczkę mi gorzej prowadziło, dlatego tu wolałem wykonać tego flashbacka. Ale już tak, nie wierzę w to, że ten czas pobije swój. Więc teraz już na luzie mogę jechać na spokojnie. I mieć nadzieję, że nikt w tym ostatnim etapie, w tym ostatnim okrążeniu mnie nie dogoni po prostu. Bo mają sekundę, no prawie, no 2 sekundy, powiedzmy 2 sekundy mają straty do mnie. A to auto koszmarnie wygląda w tym <laughs> moim malowaniu. Te logotypy się z tutaj sponsorów jakbyś po prostu łączą się razem, nie są w ogóle widoczne.
No, kolejne osiągnięcie. I jednak udało się wygrać. 54 sekundy, 411. Na pewno można by było lepiej przejechać to.
Great driving. Not many can compete with Divi Zero like that.
Ale nie o to chodzi, żeby być, nie wiem, jakąś super mega gwiazdą tutaj, tylko no po prostu bawić się dobrze, aby sprawiało to radość. Też ja już nie będę pokazywał tak tych etapów, tych wyścigów przed World Series Racing, tylko będę po jednym po prostu pokazywał etapie z każdej organizacji, żeby to też za dużo tych odcinków nie kręcić.
All right, you need to choose one of these vehicles to compete in.
O, nowe autko. Mamy Forda Focusa ST. No i mamy Volkswagena Golfa R. Weźmiemy chyba Golfa, wydaje mi się, że większość by chciała Golfa.
That's a good decision. I'll have it ready for you immediately.
No i koleś nam powiedział, że to jest dobra decyzja.
All right, that win has opened up a lot of doors. You can carry on racing against Divi Zero, or if you want a real challenge, you've been invited to do a promo event. You've also caught the attention of Eliminacion. They have talent we need, so make sure you respond. If you want to win an Eliminator event, you need to stay out of last place. Each time the counter hits zero, the driver at the back of the pack is eliminated from the race. Last the longest, and you win the event.
Naprawdę fajny ten garaż wygląda, szczególnie ten projektor tutaj. Jak widzicie, ja sobie wziąłem nową już konkurencję. Nie będziemy masterować tych czasów, które przed chwilą masterowałem już na innych po prostu tutaj miejscowościach. Pokażę wam nowy tryb, Eliminator, chyba każdemu znany. Mamy tego Volkswagena Golfa, zobaczymy, jak on się prezentuje, jak się nim będzie jeździło. To że taki mały samochodzik możemy naprawdę tutaj zamieszać i fajnie się możemy nim bawić. Ale zaraz wam wszystko powiem, jak on się prowadził, jak on tutaj się będzie spisywał w tym wyścigu. W Eliminatorze jest zawsze tak, że albo po okrążeniu ktoś odpada, albo po jakimś tam czasie, zaraz sobie zobaczymy. Jesteśmy w słonecznej Barcelonie.
We're up against Eliminacion today. If you can finish in the top 3, they should invite us back.
Jest jedna runda tylko. O ja, ale zajebisty, masakra.
That's Lorenzo Vela, star driver for Eliminacion.
Zobaczcie, jak ten samochód fenomenalnie jest pomalowany.
Keep as close to him as you can.
Ja może postaram się jakoś zaraz też jakoś ten samochodzik tutaj troszeczkę mój ulepszyć po tym wyścigu. Masakra, fenomenalnie ten samochód wyglądał i <laughs> chciałbym do takiego stanu swój doprowadzić, chociaż nie wiem, czy mi to wyjdzie.
Eliminacion aren't avoiding a train paint, so be aggressive when you have to.
Ale już mogę powiedzieć, że to auto się fenomenalnie prowadzi. I mógłbym rzec, że do tej pory ten samochód prowadzi mi się najlepiej. Najlepiej się nim tutaj steruje, jest dosyć mały. Zaraz zobaczymy, jak jest tutaj na prędkościach, czy jesteśmy w stanie dogonić te autka, które są troszeczkę szybsze na starcie od nas. Zobaczcie, jestem na trzecim miejscu dopiero.
First driver has been eliminated.
I tutaj co kilka sekund, co 17 dokładnie sekund ktoś odpada, czyli nie ma tak, że po okrążeniu ktoś odpada, tak jak było to w PGR 4, tylko po 17 sekundach odpada kolejny rywal, więc trzeba dosyć szybko dogonić tych pierwszych tutaj na pierwszym miejscu
That's one more eliminated.
i potem się bronić. Wow, bagażnik otwarty. Zderzak odleciał teraz, ale <laughs> zobaczcie, fajnie, fajnie to jest obrazowane. Ta klapa tylnia od bagażnika przez chwilę wołała o jeść, <laughs> o jedzenie, więc...
5 drivers still here. Show 'em what you got.
Ale to też było w jedynce, tak? Takie elementy, że tam drzwi się otwierały, zamykały, to było też elementy z jedynki, tak więc to jest wam chyba już znane.
One more driver to eliminate and you'll be in the top 3.
I została nas tylko czwórka. Ten ostatni rywal mój dosyć słabo jedzie, ale ta dwójka naprawdę daje z siebie tutaj wszystko i mnie goni. A już słyszę, jak już słyszę w słuchawkach, że ktoś nadjeżdża z prawej lub lewej strony, to już tutaj widzę, no...
Only 2 cars left between you and the win.
Tak to się panowie bawić nie będziemy. Muszę sobie tutaj cofnąć. A to skubany, kurczę, drugi raz to samo. Dobrze, mamy tutaj 5 tych flashbacków, ponieważ nie chciałbym tego restartować, ale... No mój samochód zdecydowanie jest wolniejszy od nich. No, teraz wszedłem w ten zakręt prawidłowo, ale muszę ich blokować, bo zobaczcie, co oni tutaj robią ze mną. O, teraz troszkę im odskoczyłem. Ale mają zdecydowanie szybsze auto, to jest zauważalne tutaj.
Only you and one other driver left. You can do this. Win this.
Jest, udało się, super. No, dokładnie w 3 minuty. Też tak, no to musiało być dokładnie w 3 minuty, ponieważ
Yes.
To nie ode mnie zależało, kiedy będzie koniec, tylko od gry. Ja już się cieszyłem jak głupi, że udało mi się w idealnym czasie dotrwać, dojechać do mety. No, tych fanów już przybywa coraz tutaj więcej. O, 156 500.
You'll need one of these vehicles for the upcoming race.
O, kolejne auto do wygrania. Znaczy do zabrania sobie po prostu.
Pick which one you want and I'll get it delivered to you.
I mamy tak Mercedesa oraz BMW. I teraz które wybrać? Tak teraz stawiam się w waszej sytuacji, które byście woleli auto i wybrałem BMW. Myślę, że BMW i Volkswagen
All right, get ready for use on your next race.
wśród młodych osób jest dosyć popularny i lubiany.
Okay, Dan. Nice race. Let's set up another club meet, this time with Euroland.
Więc wybrałem te samochody.
They're all pros on the touring car circuit, so this is a great chance to grab a real star driver.
Ale dobra, i obiecałem, że pomalujemy sobie tego tutaj Volkswagena Golfa, więc tak zrobimy. Zmienimy całkowicie kolorystykę, tak aby ci sponsorzy, te logotypy się tutaj troszeczkę nam nie zlewały, bo jak widzicie, no nie za estetycznie to wszystko wygląda. Fenomenalne felgi ma to auto, aj, podoba mi się strasznie. No więc poszukamy jakichś tutaj najpierw fajnych naklejek na auto. Też oczywiście można auto dać w jednym kolorze, tak? Tutaj nie trzeba nabawić jakieś tutaj naklejki. Jest ich sporo, jest wybór, bo tu widzicie 54 naklejki są, ale... O, to jest fajne. Bierzemy inny zupełnie kolor. O, tutaj jak widzicie, te logotypy są zdecydowanie bardziej widoczne. Dosyć fajnie to wszystko wygląda oprócz tych felg. Te felgi też by się przydało zmienić, znaczy kolorystykę. Cholera, niepotrzebnie ten pasek teraz zmieniłem i nie wiem, jak do tego wrócić. <laughs> Nie pamiętam, jaki ten pasek w ogóle tutaj był. Jaki on miał kolor. I jaki teraz wybrać, tak żeby on się jakoś nie odznaczał specjalnie. No czarny nie pasuje, może ten... Kurde no. Dobra, zostawimy ten szary pasek.
Teraz zmienimy jeszcze koła, ponieważ tych nie można pomalować niestety, więc wybierzemy jakieś inne. W sumie najbardziej spodobały mi się te, które ja miałem wcześniej, czyli właśnie te tutaj. Zmienimy też sobie kolor ich. A nie, to nie było tutaj. Trzeba, aha, jest ok, koła. I tu zmieniamy kolory. Ja też zawsze będę wybierał jakieś takie kolory oczojebne. Zielony, niebieski, różowy. To mi się widzi w takich samochodach typowo wyścigowych. Chociaż sprawdzimy jeszcze, jak wyglądają czarne. Nie no, czarne to troszeczkę za ciemno, wszystko by się tutaj... Ten auto ma się troszeczkę wyróżniać. No dobra, zostawimy sobie taki kolor, taką kolorystykę. Najwyżej potem w jakiś tam sposób jeszcze to zmienię, jakoś zmodyfikuję. Zatwierdzamy wszystko. Jestem ciekawy, czy to będzie we wszystkich autach, bo powinno być, ale nie jestem tutaj teraz pewien. A my tymczasem wybierzemy sobie kolejny etap. Już tutaj nie będę jakoś tego odcinka ciął na części 10-minutowy, tylko zagramy sobie od razu coś.
Callum Kirkwood is the driver you'll need to impress. If you can prove to him that you've got what it takes, you should get invited back.
No dobra, mamy wyścig w Paryżu. Zagramy sobie 3 okrążeniowy wyścig. Mamy to BMW. Tylko nie wiem, czy te BMW będzie pomalowane, takie kolory jak ja wybrałem, czy to będzie BMW takie, no powiedzmy, z góry narzucone nam. Bez opcji modyfikacji. Zaraz sobie to wszystko sprawdzimy i wam zaraz to wszystko pokażę.
Eurorand aren't your average street racers. Show 'em you aren't either.
Kurczę, zastanawiam się teraz, bo zobaczcie, te BMW jest w kolorystyce, która była do tej pory.
Eurorand drivers have seen and done it all before.
Nie wiem, może coś tam źle zatwierdziłem, jakoś tak specjalnie na to uwagi nie zwracałem, ale te BMW niestety jest w kolorystyce nie narzuconej nam, a kolorystyce, którą ja wybrałem wcześniej dla swojego tutaj zespołu tak naprawdę.
See if you can surprise them.
I kurczę, szkoda, szkoda, że tak to wygląda, ponieważ ta kolorystyka nowa, którą stworzyłem, podoba mi się bardziej w sumie. I też chciałem te BMW zobaczyć, ale tutaj chyba jest wyścig samych BMW. Bo jedzie też obok nas. Nie, obok nas jedzie Mercedes, przepraszam bardzo. Tak czy?
I want to see you get a good eye on his racing line and pass this guy.
Dobra, kurczę, ja nie mogę. Też wiele razy popełniam jakieś tam błędy, tak, tam szczególnie w Forzie Horizon, że widzę jakieś tam auto.
Stay focused.
Tylko wyobraźcie sobie, że ja tutaj gram, komentuję to na żywo, I nie jestem w stanie zobaczyć takich szczegółów jak wy, kiedy wy sobie nie musicie, możecie sobie wygodnie siedzieć i nie musicie skupiać na tym, że musicie doskonale samochód prowadzić, żeby tutaj nie wypaść z drogi, nie rozwalić się o nic. Ja mogę zobaczyć tylko to kątem oka, tak więc tutaj nie zauważyłem, czy to był Mercedes, czy to było BMW.
2 laps to go.
To samo jest właśnie w Forzie Horizon. Widzę jakieś auto, ale ono tak pędzi szybko, że nie jestem w stanie tego wszystkiego dostrzec.
Good. Not far to first place.
Dlatego tak często popełniam błędy tutaj w takiej kwestii, że gdzieś tam auto widzę i mówię, jakie to jest. Ale były do wyboru dwa auta, ten Mercedes właśnie i te BMW, którym ja jadę. Tak więc wydaje mi się, że te wyścigi są właśnie między tymi dwoma konkurencyjnymi <laughs> Wow, nieźle.
There's been an accident behind you.
Koleś już chyba wyścigu nie ukończy, tam ładnie dostał tutaj dzwona o ten murek. No ale są wyścigi, tutaj jest rywalizacja, tak? Więc nie mam zamiaru jeździć tylko fair play. No, to jest ta sama trasa, którą widzieliście tutaj chyba w pierwszym tej rundzie w tym odcinku, kiedy ścigaliśmy się w tym wyścigu na czas, gdzie musieliśmy pobić tam czas.
Just set the fastest lap time this race.
To samo okrążenie jest właśnie, jak widzicie. Mamy też wieżę Eiffla, identyczne rozmieszczenie nawet tej trasy jest. No i widać z daleka metę. Udało się na pierwszym miejscu te zawody, tą rywalizację wygrać z czasem 2 minuty 54 sekundy.
Hey, how was that, man? You put on a real solid performance.
Well, you've done enough to convince Eurorand to invite you back. Continue to impress, and I'm confident we can get them to sign with the WSR.
No dobra, czyli już tam widziałem z daleka, że mieliśmy możliwość zagrania challenge
If you've got the skill and perseverance, then endurance races offer a challenge like no other. Every second of the event time is a chance to either gain or lose ground. This is pure, focused racing.
związanych z czterema autami, które mamy w swoim posiadaniu. Tu wybieramy sobie teraz Nissana. To jest jedyne auto, ponieważ jest to taki jakby wyścig promocyjny, więc zawsze tam jest auto nam z góry narzucone. Więc pojedziemy sobie tym Nissanem z malowaniem, który też narzuca nam tutaj twórca gry. Nie mamy na to żadnego wpływu, przynajmniej na tym etapie, którym teraz jesteśmy. Też my na razie mieliśmy okazję ścigać się w Ameryce i teraz jesteśmy w Europie. Na razie mieliśmy Francję i Barcelonę pokazaną, ale też będzie możliwość rozgrywki w Azji i tam, z tego co się orientuję, będzie nastawienie wyłącznie na drift. Szczególnie na drift, może nie wyłącznie, ale szczególnie na drift, tak więc zobaczymy sobie to, jak to wszystko będzie tutaj
All right, we've got some new fans to win over. You can do this.
wyglądało. O, czyli te auta wszystkie są w identycznym stylu, jak widzicie.
We've got no way of knowing where the race is going to go.
Wszystkie są tak jakby powiedzmy szaro, ewentualnie czarno-białe.
Just focus on one turn at a time.
Mamy też Tomasza Kowalskiego, tak więc jest tutaj też polski, lekko polski akcent w tym wyścigu. Się akurat rzuciło w oczy. Aha, i tutaj zobaczcie, mamy tutaj właśnie to, o czym mówiłem wam wcześniej, czyli mamy zawody, w których na bieżąco trasa się formuje, kształtuje. Nie mamy mapki, nie wiemy, gdzie jest przeciwnik, nie wiemy, kiedy ten etap, kiedy te zawody się ukończą, tak więc nie wiemy nic. Po prostu jedziemy i musimy się skupić na tym, gdzie mamy jakieś tam po prostu znaki, jakieś drogowskazy, wskazówki, gdzie mamy skręcić, które są troszeczkę tam z daleka widoczne, tak? Tak więc tak to wygląda. No cieszę się, że w końcu mogę ten tryb pokazać, ponieważ ja go rozgrywałem sobie poza YouTube'em.
4 minutes to go.
I teraz właśnie pierwszy raz mam okazję wam go zaprezentować. Tak więc mamy w prawym górnym rogu, jak widzicie, ilość metrów, które przejechaliśmy oraz poniżej czas, który został do końca tego wyścigu. Tak więc wygrywa osoba ta, która przejechała tam w danym czasie po prostu największą ilość metrów, którą sobie też możemy bezpośrednio przeliczyć na kilometry. No i też po raz kolejny jedziemy sobie w Paryżu. Jednak trasa jest całkowicie już inna i to mi się podoba, że te zróżnicowanie tras jednak jest.
Bo zazwyczaj w grach jest tak, jest mnóstwo tras dostępnych, ale tak naprawdę one wyglądają tak, że jest jakaś trasa, potem jest jej odwrotność, potem jest jej troszeczkę krótsza wersja, troszeczkę dłuższa wersja, a tutaj widzicie, mamy troszeczkę większe zróżnicowanie i to też zasługuje moim zdaniem na plus. Jeśli chodzi o tą architekturę tutaj, ja wam jak pokazywałem randomowe granie z PGR-a 4, mówiłem, że to fenomenalnie wygląda i to samo praktycznie jest przeniesione tutaj teraz w identycznym stylu moim zdaniem z tego PGR-a 4 do Grida, z troszeczkę lepszą, podniesioną troszeczkę grafiką i to jest, no kurczę, naprawdę mi się to strasznie podoba. Jesteśmy, zobaczcie, praktycznie kilka metrów tylko od wieży Eiffla, więc przy okazji wy też możecie sobie pooglądać różne widoki. Nie tak za bardzo tym wszystkim się nie mogę skupić, ale jeśli wy oglądacie sobie, możecie wszystko wokół obejrzeć. Ciekawe miejsca sobie pooglądać. Najgorsze w tym etapie jest to, że ja nie wiem, gdzie są przeciwnicy, gdzie oni są, czy są daleko, czy blisko mnie. Czy muszę korzystać z flashbacku, czy mogę dalej jechać, bo są daleko. O, teraz widziałem. No, w sumie mogę odwrócić kamerę do tyłu, tak, ale jak są strasznie daleko, to ich nie będzie też widać. No ale zawsze jest jakaś tam opcja. Samochód już masakrycznie jest tutaj zniszczony. Została minuta do końca, tak więc trzeba się sprężyć i dać teraz z siebie wszystko, aby nikt tutaj mnie nie dogonił. I też powiem wam, że te wyścigi promocyjne nie zawsze są takie same, ponieważ ja grałem pierwszy raz tutaj tą karierę. No mówię, tam grałem tą pierwszą godzinę, tak, tam za dużo, godzinę, pół godziny, no nie wiem dokładnie ile to było, ale grałem i tam w pierwszym wyścigu promocyjnym był wyścig Hondą S2000.
30 seconds to go.
Tutaj gramy już drugi wyścig promocyjny na pierwszym i drugim sezonie i nie ma Hondy S2000. Tak więc widzicie, tutaj też jest spore zróżnicowanie. Nie zawsze grając karierę każdy będzie miał te same wyścigi, szczególnie jeśli chodzi o te wyścigi promocyjne, to już jest sprawdzone przeze mnie, ponieważ pierwszy wyścig promocyjny miałem Jak grałem tą karierę innym graczem, innego tam sobie postać stworzyłem, to była właśnie wyścig z Hondą S2000. No a tymczasem udało się wygrać, to będzie wszystko. Ja zapraszam was do kolejnego odcinka, w którym pokażę już wyścig finałowy drugiego sezonu i zobaczymy sobie, jak będzie wyglądał garaż w trzecim.
Yes.
Tak więc jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i trzymajcie się, do usłyszenia.